Na ulicy światła, przed nimi zebra jest. Gdy świeci się czerwone, nie można po niej przejść. Nie, nie! Uliczni detektywi, bardzo uważni zawsze są, patrzą na lewo i na prawo. Kiedy na jezdnię wkroczyć chcą.
W przedszkolu w Kroczycach zakończył się cykl jesiennych koncertów. Spotkania z muzyką od lat wpisane są w kalendarz uroczystości przedszkolnych.
Z roku na rok cieszą się coraz większą popularnością. Oprócz rodziców przychodzą również babcie, dziadkowie oraz rodzeństwo. Rodziców prosimy o tak zwany bilet wstępu na koncert. Jest to owoc. Rodzice hojnie obdarowują wychowanków owocami. Dzieci potem wraz z paniami przygotowują sałatki owocowe. W ten sposób promujemy zdrowy tryb życia.
Do występów przedszkolaki przygotowują się już od początku roku szkolnego.
Dzieciaki, e, zapraszając swoich rodziców, chcą się jak najlepiej przed nimi zaprezentować. I wszystko, nad czym pracujemy podczas całego roku szkolnego, od września aż po tą połowę listopada, zostaje wtedy zaprezentowane z całego serducha przez nasze dzieciaki.
Prezentowane przez maluchy podczas koncertu piosenki dotyczą zarówno tematyki jesiennej, jak i bezpieczeństwa najmłodszych.
Piosenki, które dotyczą em, ruchu drogowego, bezpiecznej drogi do przedszkola, oczywiście tematyka jesienna, jak również w tym roku właśnie tematyka patriotyczna u starszaków, ponieważ y, nasze dwie grupy najstarszych dzieci y, przygotowały przepiękną akademię z okazji jedenastego listopada. Była to tylko impreza wewnętrzna i bardzo szkoda nam było, żeby szersza publiczność tego nie zobaczyła. Dlatego postanowiłyśmy wpleść w tematykę jesienną troszeczkę patriotyzmu, y, co dało się dzisiaj zobaczyć na koncercie.
Wszystkie dzieci, duże, małe, losy kraju znają doskonale. Naszą Polskę na lat wiele rozerwali nieprzyjaciele. jedenastego listopada uczcić wielkie święto nam wypada. Polska znów stworzyła jedność, odzyskała niepodległość.
Duma w oczach rodziców to znak, że przedszkolaki zaprezentowały się z jak najlepszej strony, a kolejny koncert jesienny okazał się wielkim sukcesem.
Oczarowani rodzice z dumą podziwiali swoje pociechy, które wykazały się ogromnym kunsztem. Za przygotowanie i prowadzenie koncertu odpowiedzialni są opiekunowie grup. Dzisiejszy koncert odbywa się pod nazwą Jesienny Koncert na Bis.
Na ostatni jesienny koncert poza rodzicami przedszkolaków zaproszeni zostali przewodnicząca Komisji Społecznej oraz dyrektor biblioteki w Kroczycach.
Dzień, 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 nowy dzień, nie Cierpliwie tupie but, ruszać czas tup, tup. W przedszkolu czeka nasza pani, już od progu z uśmiechem nas wita. Z nami śpiewa i z nami się bawi, i o wszystko ją można zapytać.